Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym magazynie z cyklu Pomagaj. Dzisiaj przybliżymy Państwu funkcjonowanie i codzienność Stowarzyszenia Artystycznego Cztery Serca. Jak to jest, że pasja motywuje? O to zapytamy dzisiaj przedstawicieli tejże organizacji, młodej organizacji, ale prężnie działającej. Z nami prezesi stowarzyszenia Ewa Bednarska i Tomasz Gardyjan. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Witamy.
No to w takim razie zaczniemy sobie od samego początku, czyli od tego, jak ta myśl, na początku myśl, narodziła się, żeby stowarzyszenie powstało.
Ja powiem szczerze, że jestem tutaj najmłodszym dzieckiem, jeżeli chodzi o tą grupę teatralną, więc cała pasja zrodziła się w Rzgowie wcześniej w Gminnym Ośrodku Kultury, gdzie Ewa oraz koledzy w grupie teatralnej grali, organizowali przedstawienia. Jakie to były przedstawienia, to już pewnie Ewa tutaj parę słów powie.
A ja jeszcze zapytam, to w takim razie chodzi o teatr, no bo oczywiście nasi odbiorcy mogliby sobie wyobrazić, że sztuka szeroko pojęta, głównie skupiamy się na teatrze.
Oczywiście.
No dobrze, no to Pani Ewo, wywołana do tablicy. Co z tym teatrem?
Zaczęło się od takich przedstawień jak Ich czworo Nałkowskiej. Później było takie przedstawienie, powiedzmy, kabaretowe, na wesoło. A później zaczęliśmy próbować do sztuki Chory z urojenia i tutaj pojawił się Tomek. Dołączył do naszej, tak, <laughs> do naszej grupy.
Tak, cały na biało. Dokładnie, dokładnie tak. Jakoś tak historia zatoczyła się ciekawie gdzieś indziej mogę powiedzieć tutaj śmiało. W przedszkolu grałem w przedstawieniu. Rodzice na koniec roku wystawiali w przedszkolu przedstawienie dla dzieci w ramach Dnia Dziecka. I osoby związane właśnie też z tym teatrem zapytały, czy nie chciałbym się spróbować zrealizować w GOK-u podczas przedstawienia Chory z urojenia. No i tak się też wydarzyło. Poszedłem na przesłuchanie, dość szybko między nami tutaj zaiskrzyło w sensie takim teatralnym, ponieważ no, ja grałem główną rolę, Ewa tutaj grała moją gosposię, gdzie cały czas się takie tarcia między nami są dość, dość silne.
Służący. Tak.
I na kanwie tego, to było dość sporo miesięcy przygotowań, bodajże 8 miesięcy robiliśmy to przedstawienie, zaczęliśmy. Wystawiliśmy je czterokrotnie w ramach Rzgowa i na kanwie właśnie tego Chorego z urojenia pojawił się pomysł, że super ta realizacja tutaj w GOK-u, ale być może coś więcej jeszcze. Chcielibyśmy realizować inne przedstawienia, gdzieś indziej tylko niż w Rzgowie, też przedstawienia edukacyjne. I tak od jakichś rozmów wieczornych, dużo pisania też było na mediach społecznościowych między nami narodziła się koncepcja stworzenia jakiejś grupy formalnej, teatralnej. Tak.
No tak, ale ja jeszcze muszę, zanim jeszcze do tego przejdziemy, to ja wiecie, bardzo lubię słuchać o takich osobach, które są inicjatorami. No bo tak, mówicie o tym już, że te przedstawienia były no, wystawiane, ale kto wpadł na pomysł, żeby ten teatr w tym Gminnym Ośrodku Kultury w Rzgowie się w ogóle narodził? No bo wiecie, to trzeba zebrać, to jest całe przedsięwzięcie i logistyczne, i właściwie no, i czas, i ludzie, i pieniądze. <laughs>
Pieniądze. Ewa?
Zaczęło się od tego, że pojawił się w ogóle budynek Gminnego Ośrodka Kultury w Rzgowie i tam trafiła nasza pani reżyser Bożena Krawczyńska i ona zaczęła, że tak powiem, werbować kolejne osoby po to, żeby wystawiać sztuki, których była pomysłodawczynią. Ja na jednym z takich przedstawień po prostu oszalałam, bo byłam jako widz i za namową siostry, która stwierdziła, że ja się do tego nadaję, <laughs> poszłam i po pierwszej rozmowie z Bożenką przepadłam. <laughs> Odkryłam, że tak, że to jest to, co chyba chciałabym robić w życiu, bo to jest taka terapia, przynajmniej na moje życie, niesamowita terapia. Odstresowuje, resetuje i tak. No i właśnie zaczęło się od pomysłu Bożenki. Pierwsze jakieś tam przedstawienia, nie wiem, było takie przedstawienie pod tytułem Ławeczka. Tam to chyba nawet brzmiało w parku. O, taki był tytuł tego przedstawienia. I kolejne osoby przychodziły do naszego teatru, same się zapisywały, jako widzowie obserwowali nas, co robimy, jak to wygląda na scenie. I kolejne osoby zakochiwały się w tej właśnie tam naszej pięknej scenie. Mieliśmy coraz więcej publiczności i chyba stąd później, że my chcemy jeszcze coś więcej, chcemy się dalej rozwijać i chcemy działać w tej dziedzinie właśnie.
Ale to jest piękne, co mówicie, czyli to jest tak trochę taka pasja, myślę, uśpiona, gdzieś tu jeszcze tak z czasów dzieciństwa. Tak. Ja myślę, że u pani Ewy też to gdzieś drzemało, prawda? Tylko pod wpływem no, tych działań teatralnych w Rzgowie ujrzało światło dzienne i to jest rewelacyjne. I tak sobie wyobrażam, że pozostali aktorzy to pewnie też tak, prawda? Z potrzeby właśnie tej sztuki i gdzieś tam znowu tego aktorskiego bakcyla.
Zdecydowanie. Zdecydowanie jesteśmy amatorami. Poza wspomnianą tutaj Bożeną, która jest reżyserem i szefem tej całej naszej grupy. I u każdego z nas na jakimś etapie życia prędzej czy później to po prostu wyszło.
Jakieś może niespełnione ambicje z młodszych lat, ale też zupełnie nowe rzeczy, jakaś forma taka swojej realizacji. I się okazało, że tak jak Ewa wspomniała, to jest jakaś rodzaj terapii, resetu po ciężkim tygodniu, kiedy no każdy z nas jakieś to swoje brzemię codziennie nosi. Kiedy wchodzimy na próbę, na scenę, okazuje się, że to z nas cudownie spływa, resetuje nas, no same plusy tego. A też możliwość, dla mnie to jest dość istotne, możliwość uczestniczenia w takim dość dużym projekcie, jakim jest takie przedstawienie i to przygotowanie trwające tygodniami, miesiącami, spięcie tego finalnie i zrobienie to w sposób taki, że mamy pełną publiczność na sali i kończymy oklaskami, to jest dla mnie no, szczególna nagroda, nie kryję tego.
No tak, ogromna satysfakcja. A czy są emocje, jest trema? No zresztą chyba to jest takie trochę...
Nie, w ogóle. To...
<laughs> Rozumiem. A to już jest po prostu rutyna. <laughs>
Nie, ten moment, gdy już słyszymy, że jest komplet widzów, bo to słychać, i my jesteśmy po tej stronie na scenie, zasłonięta kurtyna, to jest taki moment naprawdę wyczekiwania, to jest no, puls przyspieszony, szybszy oddech.
To słychać.
<laughs> I za moment ten dźwięk odsuwanej kurtyny, wchodzimy i już jesteśmy tak jakby w domu.
Tak. Tak.
Już jest, wtedy jest już dobrze, ale ten moment przed to jest dla każdego z nas stres.
Na każdy inaczej reaguje, każdy inaczej sobie z tym radzi.
Zawsze.
Jest to stresujące, jest ta trema, ale potem, ja bynajmniej tak mam, jak już zaczniemy, to potem samo to płynie po prostu, tak. Ja mam też takie ciekawe doświadczenia pod kątem zagięcia czasoprzestrzeni na scenie, ponieważ nasz chory z urojenia trwa 2 godziny mniej więcej.
Tak.
Bez przerwy?
Dla mnie góra 40 minut. Tak, tak, jakby to...
No to rzeczywiście, ale wiesz, to jest po prostu jakie wyzwanie na tej scenie, prawda? Ja co prawda niestety nie miałam okazji jeszcze oglądać Cię w tej sztuce, natomiast no, byłam w Gminnym Ośrodku Kultury na Kryształowym Sercu według Anny Stryjewskiej, na podstawie jej bajki i scena jest rewelacyjna. No i widziałam pełną widownię, no i zdaje się twój syn grał, prawda, w tejże sztuce, więc to jest też takie rodzinne przedsięwzięcie. Już teraz zaraziłeś dzieci.
Tak, nie kryję, tak. Po tej mojej przygodzie z chorym z urojenia mam dwóch synów, też połknęli bakcyla. I jeden i drugi grywa już, młodszy właśnie w Skradzionej Kołysance. Nie, coś teraz pomyliłem. W Kryształowym Sercu.
Tak.
Młodszy w Kryształowym Sercu, starszy w Skradzionej Kołysance. Cały czas się tak trochę mijają na tej scenie, ale może kiedyś zagramy w trójkę, jakaś scena nam się trafi.
Wspólna.
Wspomniałaś o Ani Stryjewskiej.
W ramach też naszych działań tutaj i w GOK-u, i no bardziej stowarzyszenia już nawiązaliśmy współpracę, znaczy poznaliśmy Anię Stryjewską, autorkę bestsellerów, wielu książek i Bożena z niełatwym zadaniem się zmierzyła i napisała scenariusz do kilku powieści Ani. To jest właśnie to Kryształowe Serce, które już wystawiliśmy. Wystawiliśmy Skradzioną kołysankę. Też już są następne projekty, nie tyle co już w szufladzie, co już zaczynamy pierwsze próby, więc będzie się działo. Na pewno w odpowiednim czasie o tym jeszcze powiemy, jak już będziemy gotowi, więc tak. Ania Stryjewska też dołączyła do naszego stowarzyszenia, dlatego że ta współpraca dobrze nam się tutaj układa, więc też jest członkiem naszego stowarzyszenia. Tak.
No to rewelacyjnie. No więc właśnie, to tak jak rozmawialiśmy jeszcze w kuluarach, że stowarzyszenie młode, ale tak naprawdę wy już macie osiągnięcia i to chyba było po prostu potrzebne, żeby to jakoś usystematyzować, prawda? Żeby to stowarzyszenie zaistniało formalnie.
Tak, znaczy decyzja o jakby takim formalnym stworzeniu zapadła pod koniec zeszłego roku, tak mi się to zdaje. Ale mamy też pewną biurokrację w naszym kraju, więc kolejne etapy trzeba było tutaj wszystkie przejść, żeby to stowarzyszenie zarejestrować i z początkiem maja już funkcjonujemy jako pełnoprawny byt stowarzyszeniowy. To się zgadza.
A czy coś się dla was zmieniło w momencie, kiedy już staliście się grupą formalną?
Ja taki bardziej uśmiechnięty chodzę na co dzień. Znaczy, co się dla nas zmieniło? Formalnie jesteśmy w stanie robić nowe projekty, nawiązywać współpracę z innymi stowarzyszeniami, z innymi ośrodkami kultury i sztuki. Tak, nie tylko skupiać się na tym, co robiliśmy do tej pory w Rzgowie, tylko gdzieś wyjść dalej i szerzej.
Ale tam jest wasz dom, że tak powiem, w cudzysłowie, tak? Czyli statek matka.
Statek matka, możemy tak Tak.
Tak jest. Zresztą niesamowite i przepiękne. Byłam pod dużym wrażeniem. Czy tylko działania teatralne, skoro jakby już wypływacie z tego statku matka gdzieś na głębokie wody, no właśnie. <laughs>
Działania teatralne zdecydowanie to jest taki core naszej działalności, ale też ostatnie przedstawienie Skradziona kołysanka to były działania teatralne, ale już mieliśmy przedstawienie multimedialne. Z racji tego, że akcja powieści toczy się w bardzo wielu miejscach i Bieszczady, i Łódź dokładnie, ciężko by to nam było połączyć na jednej scenie, więc zdecydowaliśmy się na taką formę multimedialną i podczas przedstawienia wyświetlamy też część filmów po prostu.
No tak, Bieszczady.
Nagraliśmy filmy, takie krótkie, 2-3 minutowe, ułatwiające nam właśnie pokazanie danej sceny gdzieś odlegle i są prezentowane bezpośrednio na scenie podczas przedstawienia.
Czyli tak naprawdę no już gracie filmy, wyjeżdżacie w plenery, jak rozumiem.
Zdecydowanie, tak, tak.
To nie jest łatwa praca, znaczy praca, też jakby zupełnie innego rodzaju granie mam, jeżeli chodzi plenery, tak, nagrywaliśmy dość taką emocjonalną scenę, kiedy główna bohaterka grana przez Ewę, no nie będziemy za dużo zdradzać, ale jest to bardzo emocjonalna scena, bardzo trudna, bardzo dużo emocji.
No tak, inne doświadczenia pewnie, prawda?
Nagrywaliśmy ją w Parku na Zdrowiu, gdzie może pewnie Ewa będzie w stanie powiedzieć więcej, jak się czuła. Bardzo dużo ludzi było przy pierwszym nagraniu i to no, nie ułatwia.
W parku.
No właśnie, to też tak sobie myślę, że co innego, kiedy gramy, prawda, no na tej scenie teatralnej, wszyscy są skupieni, wiedzą, po co przyszli, no a tam trzeba się skupić, przekazać te emocje, a są tak naprawdę jacyś ludzie, którzy zupełnie nie wiedzą, o co tutaj chodzi.
Tak, że ja byłam tak skupiona na tym, co robię, bo to taka, tak jak Tomek wspomniał, bardzo emocjonalna ta moja bohaterka, więc nie zwracałam na to uwagi, ale po skończonej scenie zatrzymywali się przechodnie i pytali, co tu się dzieje. <laughs> Tak.
Czy wszystko w porządku?
<laughs> No to znaczy, że dobrze zagrane.
Tak. Tak.
Tak, tak. No trzeba było, że tak powiem, dać dużo z siebie, żeby to było prawdziwe. <laughs>
A łatwo było wykorzystać to potem w teatrze? W sensie rozumiem, że to ze sobą korespondowało, no pewnie taki był zamysł, prawda? Czyli te sceny nagrane i sceny, które potem graliście. Czy łatwo było wejść, jakby wchodząc w te takie dwa tory, ten nagrany i ten na scenie?
Myślę, że to do Ewy pytanie. Ewa tam zdecydowanie
Tak,
No tak, bo to główna bohaterka, no tak,
najwięcej.
to była pewna trudność, bo na przykład scena filmowa kończy się, gdy ja jestem zrozpaczona, kończy się film i w tych samych emocjach muszę wkroczyć na scenę, więc tak, to było wyzwanie, <laughs> żeby się doprowadzić do takiego stanu emocjonalnego, którym kończy się film.
tak jest.
Tak, to nie było łatwe, ale wszystko dla sztuki. <laughs>
No ale widzę, że rzeczywiście, że to coraz bardziej, to przede wszystkim rozwija, z tego co słyszę, prawda, że jakby każde kolejne doświadczenie, czy teatralne, czy też i filmowe, no też wpływa na was jako na artystów. To jest rewelacyjne. A powiedzcie mi, jakie teraz macie plany? No mamy taki okres wakacyjny. Ktoś by powiedział ogórkowy. No właśnie, czy w stowarzyszeniu będzie okres ogórkowy, dajecie sobie trochę oddechu, czy cały czas działacie, tworzycie?
Bardzo chcielibyśmy dać sobie oddechu, ale myślę, że Bożena nam nie pozwoli na to. <laughs> Nie, no wakacje oczywiście każdy z nas ma tam jakieś swoje plany urlopowe, ale jak najbardziej działamy. Przygotowujemy na wrzesień kolejną premierę. Dobrze mówię, dobrze mówię. Na wrzesień to tak, 20 września zapraszamy do GOK-u w Rzgowie na przedstawienie Matyldo Głowa do góry. Też adaptacja sztuki, adaptacja powieści Ani Stryjewskiej. I robimy dużo też nowych projektów, których realizację przewidujemy, myślę, na czwarty kwartał i początek 2026.
Ale zdradzicie, czy na razie to jest owiane tajemnicą?
Na pewno nasza współpraca z Anią Stryjewską nabiera rozpędu, tyle możemy powiedzieć, więc pewnie możecie się spodziewać realizacji kolejnych powieści, ale nie tylko stawiamy tutaj na twórczość Ani, też będziemy sięgać po klasykę. Nie wspominaliśmy też jeszcze dzisiaj, ale Ewa razem z naszym kolegą Krzysztofem zagrali fenomenalną sztukę już 5-6 razy w Rzgowie.
6. Tak, 6.
6 razy w Rzgowie. Kochaj mnie, kochanie moje. Też zapraszam, musisz koniecznie zobaczyć. Jeszcze mamy termin jakiś chyba, tak?
Tak, w listopadzie.
Tak.
Kolejny raz, 7, tak. <laughs>
Świetna komedia małżeńska z przesłaniem. Polecamy.
Taka terapia małżeńska, jak rozumiem, przyda się.
Tak, taka terapia, tak, małżeńska, ale też taka refleksyjna, fajna, fajna.
No dobrze, a jeszcze powiedziałeś o tym spektaklu. Ten spektakl jest dedykowany dorosłym, ten o Matyldzie. Czy on jest jakby dla jakiej grupy wiekowej? O właśnie, bo o to też nie zapytałam. Bo z tego, co widzę, to tak naprawdę to nie jest tak, że docelowo jest tylko ten odbiorca dorosły, ale i młodzież, dzieci, prawda? Bo i bajki, i takie no, spektakle dla dorosłych.
Tak. Jeżeli chodzi o te wcześniejsze nasze tutaj przedstawienia, to zdecydowanie dla dorosłych, natomiast już nie zauważyłaś, że to Do góry głowa Matyldo jest to powieść napisana stricte dla młodzieży. I też w takiej aranżacji, na ile mogę powiedzieć jako boomer młodzieżowej, staramy się to robić, żeby dotarło to tutaj do naszego młodszego pokolenia. Więc też wychodząc w te nasze plany dalekosiężne, planujemy pewną formę przedstawień edukacyjnych dla przedszkoli i dla szkół.
O, to rewelacyjnie, no to rzeczywiście to wszystko rozwija się w bardzo dobrą stronę. A powiedzcie mi, ja wiem, że dopiero jakby jako stowarzyszenie no, zaczynacie, a czy, no bo program jest dedykowany stowarzyszeniom, fundacjom, czy możemy jakoś wesprzeć to stowarzyszenie? Czy na przykład nasi odbiorcy, którzy nas teraz oglądają, mogą w jakiś sposób zaangażować się i wesprzeć waszą organizację, albo może jakoś dołączyć, być wolontariuszami? Czy w ogóle coś takiego planujecie? Czy to jeszcze jest za wcześnie, żeby o to pytać?
Zawsze można nas wesprzeć, absolutnie. Zapraszamy serdecznie do odwiedzenia naszej strony 4serca.pl. Jest tam możliwość wsparcia nas finansowo, ale też jesteśmy otwarci na każdego rodzaju współpracę pomiędzy innymi też organizacjami, stowarzyszeniami. Ale zapraszamy do naszego stowarzyszenia też wszystkie osoby, które czują w sobie jakąś, nawet mały pierwiastek sztuki i teatru. Zapraszamy do dołączenia do nas, zobaczenia, jak to wygląda trochę od kuchni, więc tak, jak najbardziej.
Czy jakby ktoś miał w sobie, no właśnie, taką chęć wyrażenia się poprzez aktorstwo, ale czuje nieśmiało, że może nie da rady, to chyba trzeba mimo wszystko przemóc się i przyjść, prawda?
Zdecydowanie tak. Trzeba przyjść, od razu być może nie głęboka woda, zobaczyć, jak to troszkę wygląda. Co jest ważne jeszcze, my w ramach tego stowarzyszenia i w ogóle naszej tej działalności wcześniejszej, my się dobrze tam czujemy zawsze i sami ze sobą i z tym, co robimy, więc to jak...
Czyli też te relacje są istotne.
Tak, ale jakoś chyba to, co robimy, nas w jakiś sposób tak uskrzydla.
I łączy, tak.
Tak. Relacje relacjami, ale no mówię, ja mogę mieć fatalny dzień jakiś zawodowy, różnego rodzaju rzeczy mogą mi się przydarzyć. Jadę na próbę, jest 10 minut próby, 15, po prostu spływa to ze mnie i już świetna terapia.
Ale to jest niesamowite, co mówisz, bo wiecie, niektórzy, no właśnie, mają fatalny dzień w pracy, idą do domu, włączają telewizor i to jest ich forma terapii. Takiej nie polecam oczywiście. Świetnie, taką polecam właśnie, żeby robić coś kreatywnego, no bo to z jednej strony jest też coś, co dajemy innym, ale się okazuje, że chyba też wiele wy czerpiecie dla siebie, prawda?
Sobie.
No właśnie.
Tak, ja powiem egoistycznie, że ja więcej z tego czerpę dla siebie <laughs> niż daję. Nie no, oczywiście żartuję, ale tak, zdecydowanie ogromny ładunek pozytywny dla siebie.
No dobrze, no to wobec tego wszystkich odbiorców naszych zachęcamy do tego, żeby po pierwsze wesprzeć Stowarzyszenie Artystyczne, a oprócz tego dołączyć, bo można zasilić szeregi, no i na wszystkie spektakle, działania serdecznie zapraszamy.
Tak jest. Pojawią się też już niedługo w wakacje nasze media społecznościowe. Proszę śledzić, oglądać, podglądać nas. Będzie się działo.
Zapraszamy.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękujemy.